Witamy Was z Alpspitzy. Z jednej trzeciej dopiero. Dziewicze wejście mojej żony.
Hello.
Pogodę mamy git, ale strasznie jest gorąco. Ludzi na szlaku bardzo dużo. Latają paralotniarze. Pogoda ma się utrzymać do obiadu. Po obiedzie ma się trochę coś pogorszyć. Ale idziemy do góry cały czas. Paralotniarze za nami. Trzymajcie się, do zobaczyska, nara. Siemanko. Witamy wszystkich ze szczytu Alpspitze. Pogoda nam się troszkę chrzani. Tu jest główny prowodyr tej wycieczki. Siedzi tam.
Buty mnie obdarły.
Pomachaj trochę.
Buty mi pomacham.
Tam z tyłu widzicie krzyż, na pewno ludzi pełno. Ale ogólnie jest cipę. Tam widać Zugspitze. Tu mamy kraj, feratą można iść do góry i tam. Poszarpańców pełno. Trzeba będzie tam któregoś dnia pięknego przejść się. Ale to wyprawa na dwa dni minimum.
Something like that. Yeah. Because I am
Of course, seriously, of course. My goal was always, and I think now I would be, maybe I would be there to finally win it.
Pomidorki z ogródka. Chce ktoś pomidorki z ogródka? Pomidorki? Wyhodowane.
Piciu mi się chce pić.
Gdzie to piszczy?
Jesteśmy na dole, w schronisku. Zejście zajęło nam godzinę czterdzieści minut. Na kwarantannie pijemy sobie piwko. Ja oczywiście już wypiłem.
Prosto.
Pogoda nam dopisała, chociaż tam jak schodziliśmy grzmiało dosyć ostro. Widać nawet chmury zaszły troszeczkę. Ale tutaj mamy na schronisku elegancko. Ludzi jest, epidemia też jest.
Pokaż.
I tu jest moja żona właśnie.
Hello.
Pomachaj ładnie widzom naszym. Pokażę wam troszeczkę tam dalej jeszcze.
Czemu tego nie oddałeś? To się oddaje, czy nie?
Tu sobie jeszcze jest elegancko.
Alpspitze zaliczone, w moim wypadku po raz drugi. Moja żona dziewiczo górę szafnęła. Tu widać rampę do paralotnictwa. Stąd startują rano zawsze paralotniarze. Dzisiaj latało ich trochę. O siedemnastej mamy ostatni wagonik. Posiedzimy sobie jeszcze chwilkę. Napijemy piwko. Ta góra została uziemiona po raz drugi. Tu dziewczyny ładują. Tu wchodzimy na kolejkę. Idę do żony, żeby nie czuła się samotnie. Tu w zimie w ogóle jeździmy na nartach, nie? Wszystko jest białe. Lecimy. Teraz jeszcze kawałek ze mnie. Lecimy sobie spokojnie. Musimy mały myk zrobić. Tu jest moja skarbeczka.
No. No daj już spokój.
Halo, halo. Witam was tu na dole. Jesteśmy już na parkingu. Pogoda nam dopisała, chociaż już teraz, jak mówili i zapowiadali, się troszeczkę psuje. Tam macie Alpspitze. Nie wiem, czy to tak dokładnie będzie widać, ale pokażę wam za chwileczkę.
Tam jest kolejka i Alpspitze, żeśmy tam byli właśnie na tym szczycie. I tu mamy następne dwa. Tam jest znowu Zugspitze. To wszystko ogarniemy w następnym razem. Damy radę. Alpspitze Bahn również mamy tutaj. Możecie zobaczyć, kolejka kosztuje dwadzieścia dziewięć euro. Jeden wjazd i zjazd. No to mało nie kosztuje, ale jest ok. A jeszcze taką ciekawostkę wam powiem. Tutaj te zielone słupki i tak dalej, i tam gdzie jedzie ta kolejka obok Alpspitzy, to jest tak zwany tor wyścigowy yy, Kandahar. Tutaj są, odbywają się mistrzostwa narciarskie. Jeden z cięższych torów, jak nie najcięższy. Yy, I tutaj w slalomie gigancie i, i w różnych takich dziedzinach naparzam, naparzają właśnie ludzie. Jest masakra, byłem parę razy, również z żoną parę razy zjechaliśmy. Jak i moja najmłodsza córka. Jest git, ale ciężko też jest. Do zobaczyska następnym razem. Hejo.